Była prośba o zrobienie recenzji Techlifea X5 z racji tego, że wszystkie recenzje, które są w internecie, jest ich w ogóle mało, to są recenzje takie, powiedzmy, profesjonalne, takie bardziej opisy funkcji, powiedzmy, jak to działa, nie są to recenzje osób, które faktycznie tą kolejnogę użytkują. Więc ja spróbuję taką recenzję zrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hulajnogę kupiłem jakieś 3 miesiące temu od producenta, poprzez portal Allegro. Z racji tego, że tam były po prostu raty 0%, tak mi było wygodniej. Także przyjechała do mnie prosto od producenta. Przez 3 miesiące udało mi się zrobić 550 km. No i opiszę mniej więcej, jak to u mnie się sprawuje. To może najpierw, dlaczego akurat Techlife, a nie na przykład bliźniaczy model Zero8, czy Eagle T8, czy jakiś Grace 8, czy tego typu hulajnogi, które tak naprawdę to jest to samo. Eee, dlatego, że TechLife daje bardzo fajną obsługę klienta. W sensie takim, że jeżeli napiszemy do nich maila z jakimś zapytaniem, z jakąś prośbą, z reguły odpowiedź jest po minucie, po czterech minutach. Także obsługa jest bardzo fajna. Paczki wysyłają bardzo szybko. Też miałem okazję przetestować serwis TechLife'a. Nie działa mi praktycznie od nowości, powiedzmy, nie działał mi środkowy LED. Zapytałem, czy jest taka możliwość, żeby mi taki LED po prostu podesłać i wymienię go sobie samodzielnie. Wysłali mi go tego samego dnia, mimo tego, że adres tak naprawdę do wysyłki podesłałem im około godziny 13. Następnego dnia tego LEDa miałem już na miejscu, także nie ma żadnych problemów z serwisem, jest dostęp do części. Części nie są w skandalicznych cenach, dlatego że jak sprawdziłem na powiedzmy AliExpress, te ceny tak naprawdę są porównywalne, jednak nie musimy czekać miesiąca czasu, tylko wysyłka jest w ciągu 24 godzin i to jest bardzo duży plus kupienia w TechLife zamiast zakupu właśnie tych innych powiedzmy jakichś tam bliźniaczych modeli. Bateria zastosowana w tej hulajnodze jest firmy Sync. To jest, no nie ukrywajmy, chińska firma, taka powiedzmy lepsza chińska firma. Razem z nogą dostajemy ładowarkę. Ładowarka jest na port GX16, to jest taka wtyczka. Ładowarka jest półtora amperowa, 42V. I tu jest takie moje pierwsze jakby zastrzeżenie, czy taka pierwsza obawa. To znaczy, port znajduje się tutaj. Jest pod taką klapką, troszkę na niego sobie tutaj powiedzmy błoto leci, może to będzie mniej więcej widać. O, teraz będzie lepiej widać. Nie zdarzyło mi się, żeby ta klapka się otworzyła. Jednakże, jeżeli sobie tą wtyczkę tutaj podepniemy do ładowania, jest pewne ryzyko przy skręcie kierownicy na podłączonej ładowarce, że ten port czy tą wtyczkę możemy wyłamać. Jeszcze mi się to nie udało zrobić, ale no takie powiedzmy, to te umiejscowienie tego portu jest lekko niefortunne to nazwijmy. Bateria w tym modelu ładuje się 7 godzin, tak, do pełna ładuje się aż 7 godzin, jeżeli ją wyładujemy tak naprawdę do zera. Tu widać od razu mojego jeszcze niewymienionego, niedziałającego leda. Yy, to tak naprawdę dosyć długo i jest to czasami kłopotliwe. Jednak 7 godzin ładowania to jest tak naprawdę, powiedzmy, cały dzień w pracy albo cała noc, powiedzmy, yy, na ładowanie tej hulajnogi. No i może dlaczego akurat kupiłem taką hulajnogę? Bo wcześniej jeździłem tą hulajnogą. Yy, ona się sprawowała dobrze, z tym, że moja droga do pracy niestety wygląda w taki sposób, że albo muszę jechać kilometr, mniej więcej kilometr lasem albo ulicą. Z racji tego, że ulicą za bardzo nie lubię, wolę jechać jednak klasem. To hulajnogi miejskie nie za bardzo nie za dobrze się sprawdzają na takich drogach. Chodniki też mam za ciekawe, więc tutaj jakby bardzo doceniam tą amortyzację, to jest super sprawa. Tak samo szersza opona, szczególnie ta napędowa, tylna opona jest dużo szersza. To też jakby powoduje, że trakcja jest dużo lepsza niż w tym Fiacie. Też z racji tego, że tak jak powiedzmy teraz w październiku, często pada deszcz, często jest mokro w lesie i ta hulajnoga Fiata niestety ona sobie w takich warunkach nie radzi. Za to TechLife po bocie idzie bez żadnego problemu. W Fiacie opony musiałem powymieniać niestety na lane, pełne, z racji tego, że ciągle miałem problemy z przebijającymi się dętkami. Też pewnie ze względu na to, że jeży po powiedzmy trudniejszym terenie. W TechLife jest konfiguracja taka, że z przodu opona jest pompowana. I tak naprawdę nawet nie wiem, jakie mam ciśnienie w tej oponie. Raz ją napompowałem zaraz, jak noga była nowa, chciałem jakby sprawdzić, czy, czy jest OK. Nie pamiętam, ile napompowałem. Do tej pory przez te trzy miesiące nigdy nie sprawdzałem ciśnienia w tej przedniej oponie. Nigdy też nie zdarzyło mi się, żeby mi dętka pękła, przetarła się, czy coś dziwnego się z nią działo. Tylna znowu opona to jest opona lana. I to jest fajna sprawa, dlatego że w fiacie wymienić dentkę, to była po prostu katorga. To była jakaś zabawa na godzinę, dwie godziny, szczególnie na tym przednim kole, gdzie znajduje się. Tutaj w tej trudniejszej opcji, czyli tam gdzie jest silnik, tego problemu nie ma, dlatego że opona jest lana i to jest fajne. Za to z przodu wymyślili to w taki sposób, że Felga rozkręca się tymi trzema śrubami jakby na dwie części i wtedy można sobie ją jakby rozpołowić wyjąć oponę, wyjąć dętkę włożyć nową, poskręcać to wszystko z powrotem i taka operacja pewnie tam zajmuje jakieś 5 minut, a nie godzinę czy dwie godziny i to jest też duży plus gdzieś w jakiejś recenzji słyszałem, że Amerykanie przeprowadzili badania, że tam 90 bodajże procent przebić zdarza się właśnie na tylnym kole, a nie na przednim i tak naprawdę to by się pokrywało z jakimiś moimi spostrzeżeniami, dlatego, że ja w Fiatie z reguły łapałem właśnie flaka z tyłu a nie z przodu i to powoduje właśnie zastosowanie opony pełnej z tyłu powoduje, że szansa na, na złapanie flaka jest po prostu bardzo mała. Kolejnym bardzo dużym atutem Techlife'a jest możliwość złożenia rączek. W ogóle cała hulajnoga po złożeniu, jak widać w porównaniu do fiata, który jest mniej więcej rozmiarów klasycznej e, Xiaomi M365, M3 e, jednak on zajmuje dużo mniej miejsca i na przykład u mnie jest to różnica taka, że fiat mieści mi się do bagażnika w samochodzie tylko i wyłącznie pod kątem, muszę go po prostu położyć po przekątnej, za to TechLife normalnie mi się w poprzek mieści bez żadnego problemu. W Tech bardzo dużą zaletą jest wyświetlacz i możliwość jakby konfigurowania wszystkich parametrów hulajnogi. Na stronie TechLife jest rozpiska, dokładnie, który parametr do czego służy, ale możemy sobie tą hulajnogę jakby podstroić pod siebie. Na przykład można ustawić, jak szybko ona ma się rozpędzać. Tam jest pięć ustawień od 1 do 5. Fabrycznie jest 2, ja na przykład przestawiłem sobie na jeden, żeby ona mi się troszeczkę. Wolniej rozpędzała, tak powiedzmy bardziej łagodnie. Tak samo prędkość maksymalną możemy sobie dostosowywać. Standardowo jest ustawiona na 65. Ustawienie 100 oczywiście odblokowuje taką maksymalną prędkość, około tam 40 km, niecałe 40 km na godzinę, bo już to testowałem. I mamy trzy takie jakby biegi, tak? czyli trzy możliwości ograniczenia prędkości. Działa to w ten sposób, że jeżeli zmniejszamy ogólną prędkość maksymalną, to zmniejszamy sobie proporcje. Prędkość na każdym biegu. I tak na jedynce to jest mniej więcej połowa prędkości maksymalnej, na dwójce to jest jakieś 3 czwarte, i dopiero na trójce wtedy osiągamy tą maksymalną prędkość, którą mamy ustawioną. Ja mam ustawione na 85% z racji tego, że te biegi są takie powiedzmy najbardziej dobrane podemnie. Wtedy mam na jedynce mniej więcej jakieś 15 km na godzinę i to mi pozwala gdzieś tam jeździć po lesie czy po jakichś dziurawych chodnikach i dla mnie ta prędkość jest taka najwygodniejsza. Na dwójce znowu mam jakieś Powiedzmy 25, jak już jest prawie rozładowana, to jakieś 21-22, i to jest taka dla mnie odpowiednia prędkość do jeżdżenia. Po mieście taka najbardziej mi pasująca, a na trójce mniej więcej jestem w stanie osiągnąć jakieś 35 km na godzinie maksymalnie. O tyle fajne sterowanie jest w tech lifeie względem Fiata, że w Fiacie była bardzo duża różnica między prędkościami na naładowanej hulajnodze i na rozładowanej hulajnodze. To znaczy, na przykład Fiat na sporcie, w momencie, kiedy hulajnoga była naładowana, potrafił jechać 30 na godzinę, jak była blisko rozładowania już jechał na przykład 20 na godzinę. Yy, tutaj w Techlife'ie tego nie ma i nie ma też takiego efektu yy, podczas podjeżdżania pod górkę yy, ona jakby Sama sobie dodaje w jakimś sensie mocy. To znaczy, jeżeli trzymamy powiedzmy gaz do połowy i chcemy mieć prędkość niej 15 na godzinę, to przy zbliżaniu się do wzniesienia ona dodaje więcej mocy, żeby starać się utrzymać te 15 na godzinę pod górkę. Podczas gdy w Fiacie tego efektu nie ma. Ona wyraźnie zwalnia i trzeba po prostu mocniej docisnąć gaz. Nawet wrzucenie powiedzmy wtedy trybu sport w Fiacie powoduje, że od razu ona dostaje kopa. Tu w TechLife tego nie ma. Jeżeli mamy ustawioną powiedzmy jedynkę i na jedynce mamy 15 na godzinę, to nic nie daje nam przerzucenie na dwójkę czy na trójkę w momencie, kiedy ona już sobie pod górkę nie radzi i tak sobie nie poradzi, bo jakby moc silnika nie jest ograniczona, tylko prędkość maksymalna jest ograniczona i to jest bardzo fajne, bo dzięki temu po prostu sprawniej się jeździ i te sterowanie jest takie widać mądrzejsze niż, niż w Fiacie. Tak? tak samo nie ma problemu ze wskaźnikiem naładowania akumulatora. W Fiacie jest tak, że są cztery kropeczki i możemy mieć na przykład cztery kropki, bo jedziemy z góry, trzymamy gaz na maksa, zaczyna się górka i nam spada na przykład do dwóch. Czasami do jednej na przykład, jeżeli ruszamy pod górkę. Po chwili nam znowu wraca na trzy, czasami na cztery. Tutaj tego efektu nie ma. Tu nam spada ewentualnie jedna kreseczka, rośnie nam jedna kreseczka. Zresztą w każdej chwili możemy się przełączyć na woltomierz. I to jest fajne po pierwsze, że widzimy jakie mamy napięcie. Jeżeli się nauczymy jakby jak ona się zachowuje przy konkretnych napięciach, ile jeszcze na niej możemy zrobić, to możemy sobie tutaj sprawdzać tym napięciem. I jest to też fajne podczas ładowania, bo możemy w każdej chwili sprawdzić w jakim stopniu ta hulajnoga jest naładowana. Wiedząc, że 42,34 więcej volta to jest hulajnoga naładowana, to wiemy ile jeszcze nam brakuje do pełnego naładowania. W Fiacie tego nie możemy sprawdzić, dlatego że podłączenie ładowarki od razu powoduje, że pokazują nam się po prostu cztery kropki. I nie mamy zielonego pojęcia, w jakim stopniu ona jest naładowana. Dopóki faktycznie nie odepniemy się, kawałek nie przejedziemy, nie zobaczymy, do ilu tych kropek tam nam spada. Hamulce są za to zdecydowanie wadą tej chule nogi, ile w ogóle można mówić o dwóch hamulcach. Bo jest oczywiście regeneracyjny i jest hamulec bębnowy. Ja go sobie trochę odpuściłem tą śrubką, żeby on mi troszkę później łapał. Tak czy siak, jak go nie ustawimy, to on z... nie jest skuteczny. Jeżeli zbliżamy się do jakiegoś miejsca, gdzie może nam wyskoczyć jakiś pieszy czy samochód, lepiej zawczasu zwolnić, bo takie nagłe zatrzymanie no, na pewno nie będzie szybkie. Czasami też zdarza się, że w tym hamulcu coś lekko zaczyna ocierać jakby te Szczęki się inaczej układały gdzieś przy jeździe po dziurach, powiedzmy, dlatego ja go sobie też właśnie odpuściłem, żeby rzadziej ten problem występował, i tak faktycznie jest. Wystarczy wtedy wcisnąć, co prawda, lekko dźwignię hamulca i od razu się ucisza, ale jest to kłopotliwe, kiedy cały czas słychać, że coś tam nam delikatnie w tym kole ociera. Tak się prezentuje oświetlenie w nocy. Generalnie lepiej od razu zainwestować w jakąś dodatkową lampkę, bo te światła nam za bardzo drogi, nie, oś nie oświetlą. No dobra, ale czy były jakieś usterki przez te 550 km? Tak naprawdę, poza tym jednym ledem, który na przykład teraz nie świeci, czasem świeci, no ale okej, okay, mam go, to go sobie wymienię. Eee, druga sprawa, eee, to błotnik, który zaczął mi pękać przy około 200 km przebiegu. Ja jeżdżę po dziurawych drogach, on jest taki, powiedzmy mocno telepiący się i w tym miejscu on się odłamuje. Ja sobie to z, poradziłem sobie z tym, po prostu wstawiłem sobie blaszkę taką z nierdzewki na cztery śruby, dodatkowo pokleiłem go jeszcze i to mi załatwia sprawę. E, amortyzatory się wycierają tutaj w tym miejscu, ta farba po prostu schodzi, to taki powiedzmy słaby pomysł, żeby te amortyzatory w ogóle malować. E, one tak naprawdę po jakichś dwóch, trzech kilometrach przebiegu, one już zaczynają być e, lekko podrapane. E, no i ten port ładowania, tak, o którym już wcześniej wspominałem, no nie wiem, on powinien być, moim zdaniem, jednak w innym miejscu. Jeszcze jedna sprawa w porównaniu do Fiata, która jest fajniejsza w TechLife. Jest taka, że w TechLife można zrobić latem jakieś 25 km. Jadąc te, powiedzmy 25 km na godzinę w takim, w takim trybie jazdy. I teraz tak, jeżeli temperatura spada do powiedzmy, nie wiem, 5-3 stopni, i tak można zrobić jakieś 20 km. Jest spadek, ale ten spadek nie jest jakiś specjalnie dramatyczny. Znowu w Fiacie. Jak jest lato, można zrobić śmiało jakieś 17, powiedzmy, kilometrów, ale w trybie eko, czyli jadąc te 15 na godzinę. Znowu, jak się robi 2 czy 3 stopnie na plusie, to można zrobić może 6, maksymalnie 6. Jest bardzo, bardzo duży spadek zasięgu, jak bateria jest zmrożona. To nie występuje w Techlife i to powoduje też, że sprzęt jest fajniejszy do używania przez cały rok, tak? bo wiemy, że tak czy siak dojedziemy na miejsce, nie to co Fiatem. No więc czy warto kupić tego Techlife X5? Ja myślę, że tak. To jest bardzo fajna konstrukcja, jest bardzo przemyślana, z tym lanym tylnym kołem, które tak naprawdę nie wymaga żadnego żadnej obsługi, tak? Z amortyzatorami z tyłu, z amortyzatorem z przodu, z przodu ta opona pompowana, faktycznie nic się z nią nie dzieje, nie przebija się. Hulajnoga ma moim zdaniem wystarczającą moc do poruszania się po mieście, czy po jakichś powiedzmy leśnych ścieżkach. Nie mówię o takim typowym off-roadzie, ale po leśnych ścieżkach. Jest bardzo fajna logika sterowania, bardzo fajny jest wyświetlacz, fajnie się Składa. I tak naprawdę myślę, że to jest jeden nawet z najfajniejszych modeli, dlatego że modele, powiedzmy, X7, OK, są fajniejsze w sensie takim, że mają dużo mocy, dużo zasięgu, ale znowu na przykład waży 35 kg, nie zmieści się do bagażnika. W domu też zajmuje więcej miejsca, rączka się nie składa. To jest fajny sprzęt, powiedzmy, do takiej weekendowej zabawy, tak? Gdzieś sobie pohasać. A do takich codziennych dojazdów, powiedzmy, do pracy, do sklepu. Myślę, że właśnie. To jest najfajniejszy model w ofercie TechLife'a, czy innych producentów, powiedzmy, ten sam model pod innymi markami. tak? Za to TechLife na pewno ma ten plus, że ma bardzo, bardzo fajną obsługę klienta. Jeżeli wam zależy na takiej bezproblemowości, na załatwieniu wszystkiego od ręki, bez, bez żadnych kombinacji, bez sprowadzania części gdzieś tam z dalekowschodnich krajów, to, to zdecydowanie TechLife. Warto te parę złotych dopłacić, moim zdaniem, żeby mieć tą, powiedzmy, obsługę na poziomie premium.